Zrobiło się ciemno. Oni nie odeszli. Potem zaprowadziłam ich do kuchni. Czekajcie tu. Później trochę rozmawialiśmy, a o pół do dwunastej Bruno wszedł do kuchni i mówił do nas. Radość, że dzisiaj dane jest mi tutaj stać, gdyż od 12 roku życia aż do 1957 roku tu mieszkałam. Potem przeprowadziłam się do Niemiec, a teraz mogę tu być. Dzisiaj porusza mnie to dlatego, ponieważ Bruno Gröning był tu moim gościem przez trzy dni. Wszystko jest takie jak wtedy. Piękne drzewo orzechowe. A w tym pokoju na górze spał. To było przeżycie. Drugiego dnia, jak już wspomniałam, Greningowi zakazano mówienia i uzdrawiania. Wtedy ludzie przyszli tutaj. Duża część mieszkańców Sanbai. Ustawili się tam i czekali, aż wróci do domu. To było około trzeciej, a pod wieczór około piątej, szóstej wrócił do domu i poszedł do swojego pokoju, a tam stali przyjaciele. Niech pani poprosi pana Gruninga, aby wyszedł na balkon i do nas przemówił, niech pani poprosi. Prosiłam, ale powiedział: Nie, nie, nie przyjdę. Oni mają iść do domu. A jedna kobieta poszła do domu. Była na wpół ślepa, a jednak następnego dnia była całkiem zdrowa. A inni pozostali tutaj. Zrobiło się ciemno. Oni nie odeszli. Potem zaprowadziłam ich do kuchni. Czekajcie tu. Później trochę rozmawialiśmy, a o wpół do dwunastej wszedł Bruno do kuchni i mówił do nas. A potem podszedł do pani Kule. Siedziała tam. Zobaczył ją po raz pierwszy. I powiedział, niech pani wstanie, a ona podskoczyła. Proszę usiąść, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Nie mógł wiedzieć, przecież nikt mu tego nie powiedział, że ta kobieta przez długi czas, to było sześć, siedem lat, nie opuściła domu, w którym mieszkała w Sandwajd. Nie mogła. Miała wolę, które zeszło w dół i uciskały jej serce. Miała tak poważną chorobę serca, że nie mogła się poruszać. Nie mogła wyjść z domu, tak było z nią źle. Lekarze nie mogli jej pomóc. Kiedy dowiedziała się za pośrednictwem innego przyjaciela Bruno Gröninga, że pan Gröning jest tutaj i tu przyjeżdża, mogła wyjść. Ale siedziała w kuchni i nagle Pan Gröning powiedział, niech Pani wstanie. I ona wstała. Była wolna i wtedy Pan Gröning powiedział, Pani syn tu jest, widzi Panią i cieszy się, że Pani to potrafi. Ona mówi, „Panie Gröning, ja nie mam syna, nie mam syna. Myślałam sobie, teraz się pomylił, ale żenujące. Ona nie ma syna. Tak syn powiedział, no tak, pani Gręglik, ale on zmarł jako dziecko. Już go przecież nie ma. Wtedy powiedział, tak jest, tu teraz duchowo cieszy się razem z panią. To było coś takiego wielkiego. Następnie całkowicie zdrowa wróciła do domu. Musiała iść 20 minut. Kolejnego dnia znów tu była, przyniosła warzywa. A potem sprawy potoczyły się w taki sposób, że po prostu pozostała zdrowa. Odtąd mogła znowu podróżować pociągiem. Następnie odwiedzała swoich krewnych i znajomych w Wiedniu-Gracu. To było dla nas w naszej wspólnocie duże poruszenie. I wtedy zdarzyło się, że woźnica przyjechał dużym wozem pełnym drewnianych głód i powiedział: Przyjdę za pół godziny, musi być rozładowany. Wszyscy mieszkańcy tego domu pracowali, a ona była w domu sama. Co ona zrobiła? Wspięła się i ściągnęła całe to drewno. Wszystko zrzucone, tyle drewna opałowego dała radę. Bardzo się cieszyliśmy, gdy nam to opowiadała. Później przyjechał woźnica z węglem. Znowu to samo, rozładować. Przyjadę za pół godziny i potrzebuję ten samochód. Stanęła na wozie i zrzuciła wszystkie kawałki węgla. Samochód był pusty w ciągu pół godziny. To wszystko mogła zrobić pani Kule, która była tu w pokoju. To nie był pokój, wciąż byliśmy w kuchni. Bardzo mnie to poruszyło.